Witam serdecznie, kochani, spod znaku Bliźniąt w tym czytaniu kart tarota dla Was na nadchodzący miesiąc, na czerwiec. Zaczniemy to czytanie od spraw materialnych, związanych z obowiązkami, pracą, może finansami także, wiecie. Znaczy, no, sprawy materialne to sprawy finansowe w dużej mierze, no ale są z pracą powiązane, nie? <laughs> Zapytam o plany, przedsięwzięcia, czyli takie rzeczy, które no, już chcemy robić bardziej, tak? Bo tu są takie, które musimy, a tutaj, które chcemy. Jak to zdrowie i samopoczucie wasze się też zapowiada? I tu też to skomentujemy. Zostańcie też na później, bo mamy potem czytanie, część czytania dotyczące spraw osobistych, bliskich, rodziny, ale także i miłości. Będzie także coś dla singli. Moi drodzy, nie zapomnijcie zostawić lajka, zasubskrybujcie, to wszystko w opisie można zrobić tego filmiku. Jest tam także kontakt do mnie, jeżeli ktoś by chciał się umówić na prywatne czytanie. Bardzo do tego zachęcam, ale patrzymy, co się dzieje. Moje drogie bliźniaki, no w sprawach materialnych super, tak? Tutaj w tej kwestii po pierwsze mamy bardzo sprzyjające okoliczności, bliźniaki, tak? Bardzo tutaj wszystkie sprawy, wszystkie takie, wiecie, rzeczy niezależne w dużej mierze od Was, a może nie wszystkie, ale większość przynajmniej, będzie układała się po Waszej myśli, tak? Czyli będą to no, po prostu zbiegi okoliczności, może też karta Słońca czasami mówi o przychylności otoczenia, czyli może przychylności także innych ludzi, którzy zwyczajnie Was lubią i przez to może też Wam jakieś możliwości dają albo ułatwiają tą pracę. O tych ludziach ja tutaj wskazuję, mówię, bo mamy giermka pucharów, więc giermek pucharów właśnie też mówi często o tym, że jest jakaś jedna sytuacja, jeżeli to nie chodzi o ludzi, jest jedna sytuacja, która bardzo nas cieszy, może nie zmienia naszego życia jakoś strasznie, ale wpływa pozytywnie, ale też ten giermek pucharów może mówić właśnie o osobach lub osobie, które są nam przychylne i nas wspierają i przez to na przykład te obowiązki przychodzą nam łatwiej, przychodzą nam lepiej, w pracy może mamy jakąś możliwość rozwoju dzięki temu, może szef Was lubi zwyczajnie albo ma o Was przynajmniej dobrą opinię. Może na przykład, jeżeli szukacie pracy, szukacie jakichś innych możliwości, ktoś Wam jakąś sugestię da, może niekoniecznie od razu, wiecie, narai pracę, czy ustawi jakąś pracę, chociaż to też jest możliwe. I Wy będziecie mogli z tej sugestii, z tej pomocy skorzystać i to będzie dla Was z korzyścią. Moi drodzy, dlaczego ja tak w pozytywny sposób o tym jeszcze mówię? Bo mamy dziewiątkę pucharów na koniec, która to spina bliźniaki, czyli coś Wam wyjdzie, coś Wam się uda, coś Wam pójdzie naprawdę dobrze. W dużej mierze także za sprawą tych takich okoliczności, tych pozytywnych okoliczności, o których tutaj mówiłem, wsparciu innych osób. Tak, to nie oznacza, że na przykład jeżeli szukacie pracy, tak, załóżmy, że to jest ten temat, to że wiecie, będziecie mieli po prostu farta, tak, a sami sobą nic nie reprezentujecie. No nie. To oczywiście, że wy włożyliście w to swoją energię i pewnie czas i jeszcze macie tam odpowiednie umiejętności, ale szczęście nie przeszkodzi, nie? Szczęście Wam tutaj na pewno dopomoże w uzyskaniu, załóżmy, tej nowej pracy, jeżeli szukacie. Jeżeli nie, to może po prostu wydarzyć się Wam za sprawą okoliczności coś naprawdę fajnego w obecnej pracy, albo pod względem finansowym coś może naprawdę pójść po Waszej myśli, coś może się wręcz samo nawet troszkę pojawić, jakaś okazja konkretna, z której będziecie mogli skorzystać. Więc jeżeli, moi drodzy, robicie jakieś, znaczy niezależnie, tak, czy podejmujecie, czy chodzicie nawet do pracy, czy coś, to ten czerwiec pod tym względem materialnym będzie dla Was naprawdę łaskawy, ale jeżeli planujecie albo dążycie do czegoś konkretnego, czy tam, nie wiem, jakiś kredyt chcecie wziąć, czy coś kupić wielkiego, albo w pracy szukacie, raczej w tym sferze pracy szukacie jakiegoś nowego zajęcia, czerwiec jest prima sort, bo wszystko będzie działało na Waszą korzyść. Naprawdę będziecie mogli tutaj liczyć na te super okoliczności. Plany, przedsięwzięcia, bliźniaki, dużo będzie się działo. Tak? Będzie się dużo działo. Mamy dziesiątkę buław, która wskazuje na to, że może, wiecie, troszkę więcej sobie dołożyliście rzeczy nawet do robienia niż tej energii macie. Czasami tak jest, nie? Fajnie, jeżeli na przykład w każdy weekend mamy coś do robienia, coś konkretnego, ale możecie nawet, wiecie, mieć takie poczucie, że troszkę za dużo tych rzeczy sobie nałożyliście i przygotowaliście na ten czerwiec, nie? Nie to, że ich nie zrobicie, pewnie, wiecie, nie będziecie z niczego rezygnowali, przynajmniej nie widzę, żeby taka konieczność tu była, ale bliźniaki, możecie już tak na koniec tego czerwca sobie myśleć, no dobra, może troszkę zbyt intensywnie, zbyt ambitnie podszedłem do tematu. Dziesiątka buław może także bliźniaki wskazywać na to, że coś, co chcecie zrobić, tak?
czego się podejmujecie, będzie trochę tego czasu i tej energii wymagała więcej niż zakładacie na wstępie, tak? Ale tak jak mówiłem, nie wydaje się, żebyście musieli z czegoś rezygnować, czy to z czegoś bardziej ambitnego, czy mniej. Rycerz denarów mówi o dociągnięciu, tak, zrobieniu tego wszystkiego, co macie do zrobienia, co sobie przygotowaliście, co sobie zaplanowaliście. A król pucharów, fajna karta, bo ona oznacza, że będziecie z siebie zadowoleni i ogólnie z tych swoich decyzji podjętych. Okej, może być to trochę męczące, może się okazać, że będziecie potem wyczekiwali jakiegoś jednego czy drugiego dnia, w którym jednak nic nie będzie do zrobienia, ale ogólnie z tego, jak przebiegną te sprawy, takie właśnie przez Was planowane, przygotowane, będziecie zadowoleni. Tak jak mówię, król pucharów to jest taka karta, która mówi o samozadowoleniu, ale tym takim faktycznie, które ma podstawy, bo niektórzy to są zadowoleni sami z siebie, a nie powinni. <laughs> W tym wypadku będzie to zasłużone. Moje drogie bliźniaki, jeżeli chodzi o zdrowie, samopoczucie, wiecie co, ogólnie i pod względem tego fizycznego zdrowia, jak i tego takiego humoru i tej takiej radości, to czerwiec będzie zdominowany pozytywnymi rzeczami, tak? Będziecie w dobrym zdrowiu większość czasu i będziecie w dobrych humorach. W dobrych humorach możecie być cały czas w ogóle, nawet przez czerwiec cały, nawet, bo mówiłem, że przez większość czasu będziecie się dobrze czuli, ale przez większość, nie przez całość. Siódemka pucharów, co ja mówię pucharów, siódemka mieczy, pucharów to była trójka. Siódemka mieczy niestety może mówić o tym, że no 1, 2, 3 dni będzie taki moment, gdzie będziecie czuli się no tak faktycznie niezbyt dobrze, nie? Może być to jakieś silniejsze przeziębienie, może coś tam będzie Wam doskwierała jakaś kontuzja na przykład nawet, tak? Bo siódemka mieczy trochę sugeruje, że sami sobie będziecie winni, nie? Okej, ja bardzo staram się nie oskarżać w żaden sposób tutaj, tak? Bo przecież nie o to chodzi, ale no czasami tak jest, nie? Że gdzieś sobie tam pojedziemy, nie weźmiemy pod uwagę, jaka pogoda jest, potańczymy nago na deszczu, nie? <laughs> Zjemy coś niedobrego, przedobrzymy też na jakimś grillu czy coś takiego.
Więc kontuzje to też, bo pójdziemy sobie na, wiecie, 20-kilometrowy spacer, bo kiedyś tak robiliśmy, a tu się okazuje, że wiecie, no niestety, no nogi potem będą strasznie was bolały. <laughs> Więc no, miejcie to na uwadze, ale to też mówię, to będzie takie jedno wydarzenie. Fakt, że ono może trochę tam kilka dni trwać, ale też wydaje się, że jeżeli nie będziecie podejmowali się jakichś ekstremalnych zajęć, czy jakichś dziwnych, takich ryzykownych, to może być tak, że w ogóle tego unikniecie. Bliźnięta, moje drogie bliźnięta, sprawdźmy, co teraz w tych bardziej osobistych sprawach się dzieje. Najpierw bliscy, rodzina, przyjaciele, czyli te ważne dla nas osoby w życiu, ale także postawimy karty na miłość, czyli na partnera, partnerkę waszego obecnego, jeżeli macie, ale też będzie interpretacja, moi drodzy, dla singli, jeżeli jesteście właśnie obecnie w fazie, powiedzmy, szukania kogoś. Dobra, bliźnięta, jeżeli chodzi o bliskich i rodzinę, okej, z jednej strony mamy czwórkę denarów, mamy króla denarów, czyli tak, nie spodziewałbym się jakichś no, nowych propozycji, nowych koncepcji, jakichś nowych konkretnie wydarzeń zaskakujących, nadzwyczajnych, które miałyby się no, po prostu wydarzyć w czerwcu, tak? Nie spodziewałbym się jakichś, wiecie, wielkich propozycji, koncepcji, nie wiem, wyjazdów czy czegoś takiego. Ale to, co już macie zaplanowane, to już na co tam, kochani, jesteście zaproszeni, czy się przygotowujecie i tak dalej, to wszystko pójdzie tak, jak powinno, tak? Czyli to się wydarzy. Czyli jak macie już tam tyle tych milion planów porobionych na ten czerwiec, to jak najbardziej, najwyraźniej wszystko się uda i to bez większych przeszkód. Też król denarów czasami może sugerować, że trzeba komuś pomóc, trzeba kogoś pokierować. To najczęściej pewnie by było związane z jakimś taką osobą, która jest nam dla nas podopieczną, nie? Czyli może dzieci, może ktoś z rodziny, komu by trzeba było radą, ale radą bardziej pomóc, tak? Wskazać jakąś drogę. Taka sytuacja też może mieć miejsce, szczególnie jeżeli macie taką osobę w waszym otoczeniu. Ale ogólnie raczej tutaj mowa jest o tym, że będzie to niezaskakujący miesiąc, jeżeli chodzi o bliskich i rodzinę. Raczej nic niespodziewanego, nietypowego by się nie wydarzyło i się nie wydarzy.
Ale mamy też kartę Księżyca i ona też mówi o sytuacji, która nie będzie dla Was zaskoczeniem, bliźnięta. Księżyc wskazuje na to, że jeżeli macie jakieś niepokojące, no wiecie, coś Was martwi, coś tam podejrzewacie, spodziewacie się, że wydarzy się coś, ale raczej niestety z tych mniej przyjemnych, dotyczących Waszych bliskich, tak? Waszej rodziny. Na przykład wiecie, że tam jakaś parka Waszych bardzo dobrych znajomych, no są w trochę no, nie najlepszej sytuacji między sobą, tam widać, że są jakieś są trochę no, trudniejsze sprawy, no to całkiem możliwe, że no, to się nie zmieni, a nawet, że będzie tego jakiś efekt. Więc jeżeli, moi drodzy, spodziewacie się czegoś, tak, myślicie, że może coś pójść nie do końca tak, jakby na przykład ktoś chciał, tak, albo że jak się ta sytuacja potoczy, no to to nie minie, a bardzo możliwe, że te wasze trochę złe przeczucia dotyczące sytuacji u kogoś no, się mogą spełnić, albo przynajmniej po części się mogą spełnić. Miłość. Moje drogie bliźniaki, najpierw zacznijmy tą interpretację od osób, które są w związku i moi drodzy, tu jest bardzo taka prosta interpretacja. Ona jest taka, że jak najbardziej wasze relacje w czerwcu będą przyzwoite, będą ok, tak, będą takie trochę nudne, bym powiedział, tak, bo karta umiarkowania mówi o tym, że nic nadzwyczajnego się nie dzieje, ale żeby nie było, ja jestem wielkim orędownikiem nudy. Ja lubię, jak jest nudno, tak? Ja taki rozkład, który tutaj jest, bardzo mnie osobiście cieszy. Wiem, że nie każdego, ale mnie na przykład osobiście cieszy i to niezależnie, czy tu chodzi o związek, czy nie, bo moi drodzy, jest tak, jak być powinno, nic nadzwyczajnego się nie dzieje, ale mamy kartę sprawiedliwości i mamy jeszcze tutaj kartę Króla Buław. Czyli, moi drodzy, jeżeli chcecie, żebyście coś z tym partnerem zrobili razem, może chodzi wam po głowie jakiś gdzieś tam wyjazd, pod domek, czy tam na weekendzik, czy żebyście sobie zrobili chociaż jakiś dzień wolny, wieczór wolny, żeby jakąś tam kolacyjkę romantyczną sobie zrobić. To jak najbardziej, tylko że to wy musicie wyjść z tą inicjatywą. Ta druga strona ewidentnie, patrząc tu po kartach, nie będzie miała jakichś swoich nadzwyczajnych inicjatyw. Nie będzie specjalnie tutaj nic forsowała, nie będzie próbowała też jakichś wielkich deklaracji robić albo wiecie, czegoś takiego nadzwyczajnego. Ale jeżeli wy chcecie, żeby coś miało miejsce, to to zaproponujcie. I widzę, że właśnie ta inicjatywa z waszej strony za to będzie bardzo pozytywnie przyjęta, tak? Czyli możliwe jest tak, że po prostu ten wasz partner, załóżmy mąż, w sumie on nie wie, nie ma jakiejś tam koncepcji, ale jeżeli ktoś mu ją zasugeruje, czyli wy, to powie jak najbardziej, fajnie. W sumie, no to ja nie pomyślałem o tym, ale na pewno chętnie to zrobię, jeżeli chcesz, nie? No to wiecie, to nie będzie tak, że no dobra, zróbmy skoro chcesz, ale o, fajnie, ja bym na to nie wpadł, zróbmy to, nie? Tego typu będzie tutaj taka gotowość, nazwijmy to w taki sposób. Kochani, bliźniaki, jeżeli jesteście singlami, jeżeli właśnie szukacie kogoś, znaczy jeżeli nie szukacie kogoś, a jesteście singlami, ale aktywnie nie podejmujecie żadnych działań, to no, nikt się nie napatoczy w czerwcu. Nikogo nie spodziewałbym się, żeby miał nagle, wiecie, do was się odezwać, pojawić się i zasugerować wam coś tam, cokolwiek, nie? Karty mówią właśnie o tym, co przed chwilą było powiedziane, że będzie spokojnie, będzie troszkę nudno, czyli nic nadzwyczajnego się nie zmienia. Ale za to mówią, że jest to dobry czas na działanie. Więc moi drodzy, jeżeli jeszcze tego nie robiliście, tak, jeszcze nie rozpoczęliście tutaj żadnych poszukiwań od jakiegoś czasu, braliście sobie troszkę na luz, no jest to teraz taki jednak czas, w którym okoliczności będą bardziej sprzyjające, jeżeli chcecie kogoś poznać. Czyli będzie może no, więcej osób też tak bardziej optymistycznie podchodziło do próby poznania kogoś, więc też no, może będzie to łatwiejsze do zrobienia teraz w czerwcu. Więc moi drodzy, jeżeli nie czekacie na jakiś czas, kiedy byście mogli zacząć tam faktycznie próbować kogoś poznać, to teraz ten czerwiec jest bardzo dobry, bo karty mówią, że takie poszukiwanie, takie działanie, pewnie może, nie wiem, skorzystanie z tych aplikacji, pójście na jakiś speed dating, teraz takie rzeczy też są organizowane, z tego co wiem, to takie działanie przyniesie efekt. Prawdopodobnie to będzie efekt taki początkowy tylko, tak? Ciekawy, początkowy. Nie jest powiedziane, że akurat poznajecie tego od razu, tego jedynego czy tą jedyną, ale to też jest nie jest tutaj wykluczone, tylko że ewentualny rozwój wydarzeń prawdopodobnie bym się spodziewał go później. Czyli teraz byście tylko nawiązali, załóżmy, taką ciekawą relację, ale to też Karty mówią, że tutaj trzeba podjąć takie działanie, a wiem, że dużo osób raczej czeka, a to niestety chyba nie jest najlepsze rozwiązanie. Moi drodzy, zobaczmy, jaki znak zodiaku bliźnięta będzie dla Was miał największe znaczenie, albo będzie na Was mocniej oddziaływał. Lew. Czyli osoby, tak, spod ascendentu znaku słonecznego albo księżycowego lwa. Jeżeli macie takie osoby w swoim otoczeniu, to miejcie na nie większe baczenie, tak? Bo prawdopodobnie taka osoba będzie, jej działanie mogło się bardziej na Was odbić. Ostrzegam, że to nie jest tylko, wiecie, w takim samym pozytywnym znaczeniu. Może to, wiecie, jeżeli jesteście bokserem, tak, i idziecie na ring i akurat waszym przeciwnikiem jest lew, to już tak bym uważał bardziej, nie? Ale mam nadzieję, że wielu z was bokserami nie jest <laughs> i jakiś tutaj starć nie będzie miało w żadnych, więc raczej chodzi o pewnie takie, no przynajmniej chociażby neutralne rzeczy, ale jeżeli na przykład zadzwoni do was jakiś przyjaciel, to jest on lwem, to miejcie takie jednak z tyłu głowy poczucie, że tam nie będzie to tylko rozmowa o pogodzie i innych pierdołach, nie? Zobaczmy, moje drogie bliźniaki, czy mamy tu jakiś wielką przeszkodę. I mamy dwójkę pucharów. Mamy kartę wieży, jeżeli chodzi o dobrą rzecz, która idzie w waszą stronę. Ciekawe. I radę kart dwójkę denarów. Czyli tak, super. Jeżeli chodzi o kwestię ewentualnej przeszkody, dla Was tak naprawdę karty nie przewidują, żeby tu w czerwcu wydarzyło się coś no takiego, nie wiem, nieprzyjemnego bardzo, tak? Nawet jeżeli okej, przez kilka dni będziecie czuli się troszkę gorzej, bo to w sumie jest taka jedyna rzecz, która tutaj karty, na którą karty wskazują, która by Was bezpośrednio dotykała, no to nie wiem, za 6 miesięcy nie będziecie zupełnie pamiętali o tym, że takie coś miało miejsce, tak? Akurat w czerwcu. Nie będziecie tego wiązali z czerwcem. Więc nie ma żadnej takiej poważnej przeszkody. Dobra rzecz, która idzie w waszą stronę i tu, moi drodzy, karta wieży, ona ma takie dwa znaczenia. Pierwsza, albo unikacie jakiegoś konkretnego, poważnego problemu, który was bardzo, bardzo trapił, coś, co was bardzo mocno dotykało, teraz nagle albo się nie wydarza, tak, albo przestaje mieć na was wpływ. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, Podejmowane, ale to ja bardzo chcę w tym wypadku podkreślić taki disclaimer, dać taką gwiazdeczkę. Karta wieży mówi o tym, że no, jeżeli jest sytuacja, gdzie macie ryzyko jakieś i ono jest no oczywiście takie sensowne ryzyko, nie, wiecie, 1 do miliona, to takie odważniejsze działania mogą przynieść pozytywne rezultaty, tak? Więc jeżeli coś się tam waży na ostrzu noża, bardzo możliwe, że pójdzie w Waszą stronę. Moi drodzy, mamy też radę kart, dwójkę denarów. Dwójka denarów mówi, że ok, dużo rzeczy, które macie do zrobienia, bierzcie w jak największej ich ilości udział. Ok, karty mówiły, że może być troszkę to męczące na koniec czerwca, ale najwyraźniej wydaje się, żebyście nie rezygnowali z niczego, żebyście robili te rzeczy, żeby potem nie żałować. Więc jeżeli macie opcję robię coś, a nie robię czegoś, to raczej zróbcie to, albo przynajmniej umówcie się na to coś, niż ogólnie ten bezruch, tak, nie robienie niczego, niekorzystanie z tej możliwości, że tutaj możecie przejąć inicjatywę, nie jest dla Was wskazane, bliźniaki. To jest rozkład na czerwiec. Mam nadzieję, że w czymś pomógł. Życzę Wam właśnie tego tutaj pozytywnych energii jak najbardziej i mam wielką, wielką nadzieję, bliźniaki, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!